Siemano, widzę. Dzisiaj testujemy nową grę, która jest idlerpg. Wyszło niedawno i czekałem na nią, bo jednak to jest stickmanowa. Ja lubię gry stickmanowe. I dziś przetestujemy tę gierkę. Oczywiście jak zawsze zostawcie suba, lajka, trzy łapki w górę i kolejny film z tej gry. I nie przetłumaczę wam tego wszystkiego, bo to po prostu zbyt szybko leci. I ja nawet nie do końca rozumiem, co tu jest powiedziane. Finalna ba... Okej, czyli to jest taki symulator. Mogę klikać. Ja już chyba nic nie robię, jak klikam. Chyba, czyli to jest gra tego typu. Victory. No, w Healtha idziemy. Health Regeneration. Attack speed. Crit chance. Critical damage. Zmieniamy nikieł. Kurde. O. Zmieniam. Dobra, attack speed. Attack speed jest giga hyper drogi. Pójdziemy w atak. I widzę, tutaj dosyć łatwo się zdobywa kasę. Start Hero. Aha, okej, czyli coś w tym stylu to jest. Idziemy oczywiście w atak. On już bierze na kita. Jeszcze więcej. I w Healtha przy okazji. Nadzieję, że oni już nic nie robią bohaterowi naszemu.
O Jezu, ile tych jest. W ogóle nie wiem, po co są te gemsy. Critical Chance'a oczywiście zwiększamy. Health Regeneration. Że tak on już giga szybko. I w attack speeda. Dobra, do 70. Crit chance. O kurde, on już nie bierze na hita. O dobra, możemy summonować. Ty mogę 35. Dobra, więc nie wypadło. Dobra, mamy lepsze rzeczy. Dobra. Quick equip. Armor. Quick equip. Nie mamy. Dobra, czyli najlepsze no to są epickie. Okej, czyli tu są wielkości A. Tu nie ma K, tylko tu jest A. Czy to nie będą jakieś ogromne liczby? Już wiem. No bo jak jest A, to w sensie są dwie możliwości. Albo to będą ogromne liczby, albo to będą małe liczby. O Jezu. Szczerze, ja nie mam w ogóle po co w healtha iść już. Bo ja mam po prostu zbyt dużo tego healtha nawet. Są 35, dobra. Coś fajnego? Nie. Dobra, idziemy w attack speeda. W crit chance'a. Można w sumie w atak też pójść. Dobra, no oni dużo mają tych HP. A szczerze? Dla mnie fajna gierka. Nie wiem jak dla was, mi się mega podoba. Dobra, zmienił się ten. Mi się mega podoba ta gierka. Bo jest, wiecie, taka typu dawna takiej gierki typu 2019 około. Bo wtedy wiele Stickman Game'ów powstawało. W połączeniu z tym.
Z... No, jak to się mówi? Z takim typowym idle, że się upgrade'uje i ten tego, nie? Ile mamy diamondów? Czekaj, tu mam sklep. 1200. O, jest boss. Atak! A nam w ogóle nic nie atakuje? Taki boss? On nam atakuje 80, ale my już mamy 7000. Oj, mamy już drugi wave. Czyli fajnie. Ja ogólnie też zacząłem, bo teraz już mam trochę lepiej w szkole. I już po prostu mi zaczęła przywracać ta chęć tworzenia dla was filmów. I teraz planuję zrobić sporo filmów. Na pewno na weekend będziecie mieli sporawo filmów, jeśli chodzi o to. O, nic dużo nie ma. Na pewno będzie sporawo filmów na weekend. Planuję zrobić około 3 filmów na weekend. Ten będzie na piątek. To tak, na sobotę będziecie mieli chyba Brawl Starsa? Ale nie wiem. Zobaczy się, jak będę robił film. Sam do końca nie wiem. Muszę coś wymyślić na niedzielę. Co dla was zrobić. Tylko nie wiem z czego. Dobra, trochę trzeba w Health Regena zainwestować. Nie, możecie też dawać propozycje gierek. Bo aktualnie się kończy sklep. I po prostu no... Już nie ma zbytnio co. W co grać. O. O Jezu, ile tych jest. O, lepsza broń się pojawiła. Nie no, szczerze? Bardzo fajna gierka. Mam nadzieję, że wam też się spodoba. Bo jak ja to nagrywam, to niedawno wyszedł film z testowania mojego mózgu. Możecie zobaczyć. Dam wam może linka, bo też planuję zmienić trochę opisy. Będą bardziej rozbudowane. Przez co będziecie mogli już wchodzić sobie do innych filmów, na przykład od razu z tego.
Z na przykład jak będziecie oglądać ten film, to od razu będziecie mogli sobie wejść do opisu i na przykład wejść sobie na poprzedni film. Więc jakby no. Dobra, ile mamy? Dobra. Skille zainwestujemy chyba. Bo skille są jednak mocne. Dobra. Zielone skille. Dobra. No. Dobra, musimy zainwestować w atak. Helldragon, health. Ale zakliknąłem wykonę i teraz nic nie mogę zrobić tutaj. Dobra. Nie no, na razie idzie łatwo dosyć. Co mnie trochę dziwi. To jest gnę na bossie? Czy co? Aha, bo pewnie zbyt wolno go pokonałem. Dobra, idziemy bardziej w atak. Atak speed. Crit chance'a chcę kupić na 2% przynajmniej te. Dobra. 1500 gemów. Pet store? A mogę mieć pety. No nie ma zbytnio. Nic dobrego. Ale tak zawsze pierwszy raz jest, zauważyłem. 2, 6. Aha, czyli drugi pet będzie za chwilę dosłownie. Dobra, klikamy. Jeszcze lepszy ten. Co teraz mam zrobić? Pięciu przeciwników. Dobra, już. Już, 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 już. Summon 45 petów. Zrobimy 11 petów, bo nie chcę zmarnować wszystkiego, bo chcę w Girlsy zainwestować. Dobra. Pyk. Pyk. Pyk, mam lepszego. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy dwa pety. Inwestujemy w atak. Mam 100 tysięcy ataku. Więc fajnie. W ogóle nie wiem, czy nie będzie za głośno. Mam nadzieję, że nie. Tak, no to spróbuję ino podgłośnić wam trochę mój głos. Jakoś. Nie wiem, czy się dokładnie tak da. 500 gramów? Dobra.
Serio to było takie łatwe? Dobra, to jest Esa. Postawimy auto. Patrzcie na to. Ja już zdech. Ja mam 50 tysięcy monet. Przecież ja mogę sobie teraz spamować w to. Ja mogę w to spamować. Ile wlezie. Że ja mam 50 tysięcy. To ja już mam. Nie, dobra. 250 level uda mi się? Dobra. Trochę w healtha. Do stówy. Do stówy w regenerację. I jeszcze w attack speeda. Pyk. I attack speed. Jeszcze tutaj jakoś mega dużo to nie zainwestuję, bo to jest giga drogie. 50 level. Najtańszy jest critical damage. Maksymalny attack speed. Ciekawe, który to jest maksymalny. Max level attack speed. Nie wiem. Na pewno nie to sporawo. Ale obstałem coś około 1000 levela, mi się wydaje. Dobra, boss. No boss jakiś nie będzie ciężki. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie no, życie mu szybciej spada niż czas. Więc jakby. Clear Game Dungeon 3. No na razie. No na razie nie przejdę. Dobra. Mam 2,5 tysiąca, dobra. To możemy summonować trochę gersów. Bo jednak na te gersy się przydadzą. Dobra, mamy epickie rzeczy. Znaczy nie epickie, tylko rzadkie. Dobra. Pyk, pyk. Weapons, pyk i pyk. Nic się nie zmieniło. Dobra, atak. Na razie w healtha chyba nic nie będę leciał. Bo ja nawet nic nie dostaję. O, boss.
Pokonałem go na S-ie. W ogóle jest 15 minut filmu. Ale ten czas leci. S, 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 A. S, A, S, A. Dobra, ile mamy gemsów? Tysiak. No przynajmniej 1100, żeby bez skilla. Chociaż mi się chyba nie opłaca na 1100. Tylko bardziej na już 1000. 1000 ten. Na tym większym. Dobra, no to potem sobie połączę. Co 1B? O Jezu. Ile? Mhm. Kliknąłem w reklamę i wywaliłem sobie film przez przypadek. Więc jakby wam nic to nie zrobi. Bardziej ja będę mieć więcej rzeczy do zrobienia. Dobra. Nie no, boss już zdycha. Jaka ta gra jest głośna. Nie no, dobra. Tutaj to na S się niszczymy. Niszczymy go. Tego drugiego to ja nawet nie chcę myśleć. No. No, napocony Sigma 1, 2, 3. Dobra, atak, atak. O Jezu, będzie unboxing na koniec odcinka. O Jezu, a on ma dużo HP. Dobra, to może ustawię na... Ledwo już go pokonujemy. Trzeba poulepszać. Ale na pewno będziemy mieć no dużo monet mamy mega.
Dobra, wygraliśmy. Dobra. Nie pytam. A, lecimy w atak. Do 300. A resztę walimy w atak speeda. Mi się wydaje. Bo jak trzeba maksować atak speeda, żeby dostać na przykład double hita, no to idziemy w atak speeda. Dobra. Nie, to jest takie drogie. To już 10 tysięcy kosztuje. Dobra. Na koniec odcinka unboxing. Girls. Rzadki, rzadki, żadnego epickiego nie ma. Nawet nie wiem, muszę zobaczyć. No tu nie ma nic. Aha, ja nie mogę w ogóle dostać epickiego. Epickie jest dopiero czwartego levela. To w ogóle mogę dostać rzadkiego, nie mogę z rzadkiego. Dobra, no to idziemy w te. Żeby te lepsze dostać. Dobra, mam trzeci level. W miarę wszystko, szybko, wszystko jest równe. Dobra. Się nie zmieniło? Dobra, to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i pa!